Ni hao! Witam Cię na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Ci popularne danie z barów chińskich i będzie to cielęcina w 5 smakach. Oglądaj dalej! Dziś popularne danie z barów azjatyckich. Prosiliście w komentarzach właśnie o takie danie, więc dzisiaj będzie cielęcina w 5 smakach. Od czego zaczynamy? Od przygotowania warzyw. Tutaj mamy papryki. Zużyjemy po pół każdej. Ops. I kroimy w paseczki. Szalotki kroimy w piórka, a czosnek kroimy w plasterki. Cyk. Czas na cielęcinę. Zużyję połowę. Ops. I kroimy teraz w cienkie plasterki. No właśnie. Takie cieniutkie. Dziś propozycja z komentarzy, dlatego zachęcam Cię, żebyś pisał dania, które chcesz zobaczyć na tym kanale. Oczywiście nie wszystkie zrobię, ale w miarę możliwości, tak jak właśnie ten dzisiaj, przygotuję dla Ciebie. Odpalamy moc pod wokiem. Od razu dodajemy olej do smażenia. Tu mam mieszankę 5 smaków, a w jej skład wchodzi cynamon, goździki, anyż, koper włoski oraz właśnie pieprz syczuański. Jest ona bardzo intensywna, no i to danie będzie super pachniało w ogóle w całym domu. Pięknie pachnie. I teraz w pierwszej kolejności dorzucamy szalotkę. Przesmażamy z minutkę i zaraz będzie lądowała czosnek oraz papryka. Szalotka już zeszklona, dorzucamy paprykę oraz czosnek. Całość mieszamy i smażymy około 2 minut. Papryka razem z cebulką i czosnkiem już się przesmażyły. Pamiętaj, nie trzymaj tego za długo na ogniu, żeby one pozostały jeszcze właśnie fajnie chrupiące. I teraz ściągamy z woka. Hop. Odrobina oleju. Dobra, super tłuszcz rozgrzany i teraz wrzucamy płatki cielęciny. Każdy osobno, staraj się tak, żeby to się nie posklejało. Hop. Ważne przy smażeniu mięsa jest to, żeby jak wrzucisz mięso, żeby nie merdać od razu na patelni, bo wytrąci się temperatura i zacznie się mięso gotować, a nie smażyć. A zależy nam na tym, żeby była wysoka temperatura, żeby ono się pięknie ścięło i skarmelizowało się mięso tak na powierzchni, żeby nadać fajnego smaku.
Fajnie pachnie. A zaraz będzie cudowniej, bo mamy tutaj właśnie tą mieszankę pięciu przypraw. I ją dostaniesz tak naprawdę w każdym większym supermarkecie. Nie bój się, nie jest tak droga jak szafran, wręcz bym powiedział, że jest w normalnej cenie, więc możesz ją kupić gotową albo przygotować sobie sam w domu właśnie w moździerzu albo w młynku do kawy. Dorzucamy teraz przyprawę pięciu smaków. Już to zaczyna pachnieć cudownie. Dosłownie chwilę przesmażamy tak, żeby się smaki z mieszanki przypraw uwydatniły. Ale pamiętaj, nie możesz robić tego za długo, ponieważ ona ci się też może przypalić i później będzie gorzkie i niedobre. Dorzucamy teraz groszek zielony, hop, resztę warzywek i całość energicznie mieszamy. Naprawdę cudo, cudo pachnie. Teraz dodajemy trochę wody, tak żeby dosłownie przykryć wszystkie składniki. Albo bulionu, jeśli masz. Zagotowujemy całość. W międzyczasie pokroimy do dekoracji dymkę. A w tym momencie dolewamy jedną łyżkę oleju sezamowego. I od razu dodajemy, o ja teraz około 3 łyżek sosu sojowego. Całość musi się tylko zagotować i pogotować około minutki, tak żeby groszek zmiękł. I to będzie koniec. Dodamy jeszcze odrobinę limonki. Hop. Myślę, że z połówka dodajemy sok. Tu mam przygotowaną skrobię ziemniaczaną, albo jak masz, to możesz też użyć kukurydzianej skrobi. To musimy delikatnie rozmieszać razem z wodą. O. I myślę, że na początek dodam 2 łyżki. Jak dodajemy taką skrobię, ważne jest to, żeby później potrawę zagotować, ponieważ ona później dopiero zaczyna gęstnieć. Nie dawaj za dużo, bo może wyjść ci galaretka. <laughs> Będzie to bardzo gęste. O, zobacz, ja dodałem 2 łyżki i już jest cudownie. Fajnie widać, że ten sosik się zagęścił. Nakładamy. Pięknie pachnie, super wygląda. Oczywiście do tego dania ugotuj ryż i będzie super obiadek. Piękny, pachnący, super wyglądający. A jak smakuje? Spróbuję tutaj z łyżeczką trochę cielęcinki, groszek. Uff, bardzo gorące. Petarda smaków, smakuje to po prostu idealnie. Przygotuj takie danie dla swoich domowników albo dla siebie. Jeśli spodobał Ci się ten przepis, kliknij lajka. Jeśli jeszcze nie subskrybowałeś, a chcesz być na bieżąco, kliknij subskrypcję i dzwoneczek. Tymczasem do zobaczenia, do następnego przepisu. Cześć!
Jeśli podobał Ci się ten przepis, a szukasz jeszcze innych inspiracji z barów chińskich, kliknij w obrazek obok.